Cześć, halo, siemano. Przypominam, że na 1000 subów rozdaję tego oto USP. Żeby wziąć udział, trzeba zostawić łapkę w górę, napisać komentarz oraz być subskrybentem tego kanału. No i mieć swój trade link w opisie na kanale. Zapraszam. A dzisiaj sobie pogadamy o tym, taka krótka, szybka strategia, co ja akurat będę robił przed Majorem w Kopenhadze. Oczywiście to tylko moja taka myśl, nie musicie się sugerować, możecie zrobić własny research. Jednakże ja akurat się wolę zabezpieczyć troszkę, już wam powiem, o co chodzi. Mianowicie, jak sobie spojrzymy na przykład na kapsułkę z Sztokholmu, jak tutaj wyszedł Paryż, mieliśmy spadek ceny o ponad 50%. Ten spadek był dosyć mocny, oczywiście to w miarę szybko odbiło, jednak mimo wszystko ten spadek był naprawdę bardzo duży. No, z 25, z 20 właściwie 8 nawet na 10 zł. A jak sobie zobaczymy na przykład skrzynkę, tu mam pierwszą lepszą skrzynkę, wziąłem akurat skrzynię Falchionu. Tu mamy spadek z 6 coś na 4 zł, więc ten spadek jest zauważalnie mniejszy. Potem szybko odbiło na 5 coś. I po prostu taka moja strategia akurat jest, że wyprzedaję mniej więcej połowę kapsułek i naklejek, które mam przed tą Kopenhagą. Niektóre zaczynam już teraz, ponieważ mam ich dużo. Większość postaram się jakoś w lutym, być może cena będzie trochę wyższa. Jednak nie chcę też sobie jakoś tego rynku zablokować, że na przykład w lutym wystawię, nie wiem, 2000 kapsuł z autografem Roxa, no bo się zrobi taki stack jak ostatnio. Dlatego powoli to sobie zaczynam robić, tak bardzo powoli, nie spieszę się nigdzie. I co możemy zrobić wtedy z balansem, czy tam na Buffie, czy albo na Steamie? Ja akurat przerzucam się na skrzynki, ponieważ one są teraz według mnie naprawdę mocnym dołku i na spokojnie do tego marca mogą jeszcze wzrosnąć. Wtedy planowałbym je też sprzedać i przygotować sobie balans po prostu na to, co się stanie na rynku. Jeżeli będzie Kopenhaga z tłem, no to na przykład mogę sobie dokupić Paryżu, Antwerpu i Sztokholmu. No i też mogę sobie zostawić trochę pieniędzy na tą Kopenhagę. A jeżeli będzie Kopenhaga bez tła, no to właściwie mogę zrobić to samo. <laughs> Bo ceny znowuż polecą pewnie załóżmy, nie wiem, o 50, 60%, 70%. No to będzie też idealny moment, żeby sobie tych kapsułek dokupić. A, jeszcze zapomniałem wspomnieć, że jeżeli będzie z tłem, czyli będzie inna niż Sztokholm, Antwerp i Paryż, no to cena tych kapsułek pewnie pójdzie trochę do góry, nie wystrzeli jakoś bardzo, no ale tam jakieś wzrosty będą, może 20-30%, jednak one nie będą raczej długie, bo wtedy też sporo osób może chcieć po prostu sprzedać trochę tych kapsułek, żeby przerzucić się na Kopenhagę, skoro będzie inna. Czyli jak widzimy, potencjalny zysk to załóżmy jest te 20-30%, a potencjalna strata może sięgać nawet załóżmy 70%. Dlatego ja osobiście wolę sobie sprzedać połowę mniej więcej. Tą połowę zaryzykuję, jak wypali, to wypali, jak nie, no to będę trzymał dalej. A to, co uzyskam ze sprzedaży teraz, no to pakuję sobie skrzyneczki Snakebite i Fracture, no i może w Pryzmatu 2 sobie wrzucę też. No więc to tylko takie moje szybkie przemyślenie. Do Majora zostało nam 2 miesiące prawie, jednakże kapsułki zawsze wychodzą prędzej, podejrzewam, że one wyjdą być może jakoś tak, nie wiem, równo z początkiem marca, więc zostało nam praktycznie półtora miesiąca czasu, żeby się przygotować. Dlatego jeżeli ktoś ma naprawdę tego dużo, myślę, że powoli można coś nad tym myśleć. Jeżeli ktoś, wiadomo, ma tam, nie wiem, 50 sztuk czy coś, no to praktycznie z dnia na dzień może to sobie sprzedać, nie będzie to zbyt duży problem. No ale takie właśnie jest moje szybkie przemyślenie na ten moment. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zapraszam na Twittera, link w opisie, tam zawsze daję jakieś najszybsze info. Teraz być może właśnie więcej będę korzystał z Twittera, bo jadę na urlop, więc będę miał trochę mniej czasu na nagrywanie, a więcej czasu na twitterowanie, podejrzewam. No i to by było na tyle. Dziękuję Ci za uwagę. Do usłyszenia w następnym odcinku. Siemano.